Premier Mateusz Morawiecki wystąpił na Europejskim Kongresie Gospodarczym. Zobaczcie, co ciekawego miał do powiedzenia.
Chętnie rozmawiam o gospodarce, o zmianach w gospodarce i o tym, w jaki sposób Polska może się przyczynić do tej kolejnej wielkiej rewolucji przemysłowej w szerokim rozumieniu tego słowa, ale jednocześnie też w jaki sposób Polska może skorzystać z tej rewolucji. Dzisiaj po raz pierwszy w naszej historii mamy szansę być nie tylko częścią wielkiego, globalnego procesu transformacji cyfrowej, ale też ogromnie na tym skorzystać. Właśnie wojna na Ukrainie uświadomiła nam z całą mocą, jak ważne jest cyberbezpieczeństwo, jak ważne jest zabezpieczenie przed zalewem fake newsów, przed tymi wszystkimi um, propagandowymi trikami, w których Rosja tak doskonale niestety celuje. Polska jest zarówno bardzo proeuropejska, jak również proamerykańska. A cóż ważniejszego dla porządku całego świata, jak dalsza um, wysoka, bardzo ważna rola właśnie wspólnoty transatlantyckiej w utrzymaniu pokoju, stabilności i zabezpieczeniu odpowiednich warunków do rozwoju gospodarczego. I to koniec historii.